Witajcie! Mamy nową odsłonę opery mydlanej o dofinansowaniu wymiany tachografów. Tym jednak razem są konkrety. Znana jest kwota, wiemy, kto może z dopłat skorzystać, gdzie, kiedy i jaki wniosek trzeba złożyć. Zachęcam do subskrypcji i zapraszam na C plus E. Jedziemy z tematem. Audycje na naszym kanale powstają dzięki wsparciu sponsorów, którymi są Omega Pilzno, Grupa Wielton, Volvo Trucks Polska oraz Continental. Przypominam też, że równolegle z kanałem funkcjonuje portal C plus E kropka P L ze sklepem i modułem kursów online. Zanim zaczniemy, mam do Was jeszcze prośbę. W sekcji posty zostawiam ankietę. Chcemy jeszcze lepiej poznać naszych widzów, dlatego będę wdzięczny za podzielenie się informacją, czy jesteś kierowcą C plus E, przewoźnikiem, pracownikiem logistyki, a może entuzjastą motoryzacji ciężarówek. Z góry dziękuję. Wracamy do tachografów. Jak pewnie wszyscy przedstawiciele branży wiedzą, od początku tego roku pojazdy ciężarowe przekraczające wewnętrzne granice Unii Europejskiej muszą być wyposażone w tachografy inteligentne drugiej generacji, co jest wynikiem harmonogramu wdrażania postanowień pakietu mobilności. Wyposażenie pojazdów w takie urządzenie to dosyć spory koszt, szczególnie jeśli zacznie się go mnożyć przez liczbę ciężarówek we flocie. Dlatego od początku równolegle z tematem wymiany pojawił się wątek dofinansowań. Tym bardziej uzasadniony, że były przykłady krajów w Europie, które zdecydowały się na wsparcie przewoźników w spełnieniu unijnych wymogów. W Polsce początkowo pojawiały się informacje o możliwych dopłatach, by na krótko przed datą graniczną jednak okazało się, że wsparcia nie będzie. Ale temat na tym się nie skończył, bo w maju pojawiła się perspektywa finansowania modernizacji urządzeń rejestrujących ze środków Krajowego Planu Odbudowy. Wtedy informowaliśmy, że jest wstępna zgoda Komisji Europejskiej na takie wykorzystanie funduszy, chociaż nie było jasne, komu i w jakim zakresie przysługiwać będzie dofinansowanie. Sugerowano, że systemem wsparcia objęty będzie przede wszystkim sektor małych i średnich polskich rodzinnych firm transportowych. Ostatecznie jednak takie warunkowanie nie zostało wprowadzone. Szczegóły programu dotacyjnego określa rozporządzenie ministra infrastruktury z dnia czternastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie udzielania pomocy de minimis na refinansowanie wyposażenia w inteligentny tachograf w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności. Według tego dokumentu środki dystrybuować będzie Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i to do tej instytucji trzeba będzie złożyć wniosek. W ciągu dziesięciu dni od wejścia w życie rozporządzenia G I T D ma przekazać do agencji wykaz uprawnionych przewoźników. Będą nimi podmioty posiadające licencję wspólnotową na transport rzeczy lub osób wpisane do rejestru przewoźników prowadzonego przez G I T D, które mają pojazdy zgłoszone do licencji wyposażone w inteligentny tachograf zgodny z rozporządzeniem Unii Europejskiej. Co ważne, dofinansowanie przewidziane jest w formie dotacji bezzwrotnej kwalifikowanej jako pomoc de minimis. I tu uwaga! Taki rodzaj wsparcia jest kumulowany i limitowany, więc jeśli firma korzystała wcześniej z tej formuły dopłat, to musi zwrócić uwagę na łączną wartość pozyskanych środków. Aby ubiegać się o dotację, trzeba będzie złożyć wniosek elektroniczny poprzez system A R i M R.
Rozporządzenie określa szczegółowo, jaki zakres danych będzie wymagany we wniosku. A będą to dane dotyczące uprawnionego przewoźnika drogowego, dane uprawnionego instalatora lub warsztatu, którzy wyposażyli pojazd w inteligentny tachograf, oświadczenie, że wskazany we wniosku pojazd został wyposażony w inteligentny tachograf, ewentualnie inne elementy niż wymienione wyżej, które mogą się pojawić w regulaminie naboru na stronie Biuletynu Informacji Publicznej opublikowane przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Załącznikami mają być też potwierdzenia wyposażenia właściwego pojazdu w inteligentny tachograf, wydruk danych technicznych z właściwego tachografu, kopie zaświadczeń albo oświadczenia w sprawach dotyczących pomocy publicznej i informacje o postępowaniu w sprawach dotyczących pomocy publicznej. Kolejna istotna kwestia to procedura przyznawania dofinansowania, która teoretycznie została podzielona na dwie tury. W pierwszej można zgłosić maksymalnie dziesięć pojazdów, w których wymieniono tachograf na ten uprawniony do refinansowania. Jeśli środki nie zostaną w całości rozdysponowane w pierwszym etapie, przeprowadzona zostanie procedura uzupełniająca nabór wniosków, w której będzie można wnioskować o dopłaty do tachografów w kolejnych pojazdach. No i na koniec zostaje kwota. Wartość wsparcia ma wynieść trzy tysiące złotych na każdy pojazd z wymienionym tachografem, a pomoc de minimis może być udzielana do dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Myślę, że podałem już wszystkie najważniejsze informacje o kształcie programu dotacyjnego, więc nie ma co przedłużać. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzach. Zachęcam Was do subskrybowania kanału. Przypominam, że jesteśmy również na Facebooku, Instagramie, TikToku i LinkedInie. Na dziś to wszystko. Życzę szerokości z CplusE i do zobaczenia.